Dzień dobry, właśnie będę jadł. Nie wiem, bo postawić. O. Postawić. To krzywo. O. To chlebek położę. O, kaszankę sobie usmażyłem. Miałem wczoraj z cebulką. Poczekaj, nie widelca wezmę. Z cebulką. O. Bliżej. Tak. O. Lepiej tak. Chlebek. O, dzisiaj. Dzisiaj lajta będę robił. Będę zbierał pieniądze na, na święta.
O. Prawić. Już kontenery zabrali i śmiecie?
No?
Kontener zabrali już i śmiecie?
Chyba zebrali, bo podjeżdżali.
Chociaż pusty. Bo w tamtym roku zapomniałeś. To dobrze dzisiaj wcześniej wstaliśmy. O, dobra kaszanka. Z cebulką. A cebula to nie... Teraz ta cebula się nie popsuje, bo zimno jest na werandzie. Była bardzo twarda.
To z werandy, tak, kaszanka?
Nie moja, co ja kupiłem. Nie z werandy. Z werandy to twoje jest tam, a nie moje. Na werandzie, tam na szafce leży. Folii. To sok wziąłem malinowy. Już tu siedział, ustawiałem tam jego komputer. No już, że ja wziąłem. No ja pójdę do sklepu, sobie kupię. Nie mogę wlać do herbaty. Malinowa. Sok malinowy. To widzicie, jak to jest. O! W sprawie Lublina. No taksówkę ja musiałem zamówić. Pojechać i jak wracaliśmy, to kaszankę kupiłem, bo wczoraj y, zupę, na zupę dałem. To widzieliście tą ogółem zupę, co jadłem ten film. A do, a do mechanika, mechanik albo jutro, albo pojutrze przyjedzie, będzie sprawdzi Lublina. To ja zapłaciłem za taksówkę, a nie ty. To twój samochód jest.
A żałujesz? O, sok chciałem do herbaty, do tego, do kompotu tego, co ty zrobiłeś z sokiem, to trochę wlewałem, a ty żałujesz, to żałuj dalej. To teraz, jak ci będę brakować pieniędzy, bo jeśli coś chciał, żeby jechać, to ja pięćdziesiąt dwa złote zapłaciłem, żeby pojechać do mechanika.
Gdzie pojechać?
Do mechanika. To nie słyszysz?
Ja bym później pojechał. Ja powiedziałem dla, dla Szymona. Powiedziałem. On srać lubi. Tu, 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 tu. A ja powiedziałem, nie sraj. Niech pouszczelnia na weranie wszędzie okna.
Przepraszam bardzo, ja ci powiedziałem, ja chcę normalny film nagrać i normalny posiłek zjeść. A, a ty swoje, swoje ja.
Jak ty zaczynasz swoje ja.
Ja nic nie, nie odzywałem, a ty już.
Wszystko ja winny, nie? Najlepiej.
To dobrze, zabraniasz mnie tutaj nagrywać, to ja muszę się stąd wyprowadzić. O, już krótko na temat. Nie mogę lajta robić? To dobrze, to ja z bratem przyjedzie i ja sam pojadę. I sami zrobimy święta. No, o ósmej mecha mechanicy przyjadą. Będą montować.
I o ósmej Szymon przyjedzie.
Temu śniadanie. Chcę normalnie, spokojnie śniadanie zjeść.
To widzicie. Awantura wczoraj. Ja zajechałem spytać się o mój numer. A oni powiedzieli, że po prostu Orange, że po prostu, że nie da się. A to w innej sieci było. I zaproponowali mi nowy numer, nowy telefon i sam raz, a interesuje ci, bo mamy dzisiaj promocję na telewizor, możemy naliczyć. Tak samo jak telefon się kupuje u nich i do tego antena satelitarna. Ja przyjechałem do domu i powiedziałem, ale ogółem jechaliśmy taksówką, jakaś kierowniczka chyba zadzwoniła, bo to nie Kasia, a może Kasia, że jutro przyjeżdżamy, żeby pan był ogółem w domu. To jestem w domu. To ja zapłaciłem. To na mój koszt jest, a nie na Krzyśka.
Koszmar.
Będą naliczać. Przez dwa lata będą naliczać i pobierać ode mnie pieniądze. Nie rozumiesz? Tak samo jak telefon się bierze. Bo ja mam, tak samo jak tutaj w innej sieci biorę, jak ten mam telefon. Tak samo jak ta sieć. To się bierze, bo mogę to robić. Bo się rozliczam z tego. No święta, sam raz. Będzie nowy telewizor i będzie antena. To świąteczny prezent.
Reklama będzie robisz. Dla Orango.
Taką reklamę. A to nie ma anten?
Reklamę robisz.
Mm.
A ty wiesz, że ta firma najdroższa? Orango?
Nie. Na razie.